Petite & Mars Royal uważam, że już dawno powinien znaleźć się wśród moich wideorecenzji. Powód jest prosty, to bardzo dobra, wygodna dla dziecka i w dodatku świetnie amortyzowana spacerówka. Model Royal na pewno trafi u mnie na listę tych wózków, które śmiało polecę na trudne tereny i dla tych, którzy wymagają wózka do 22 kg. Niewątpliwym atutem będą dodawane do zestawu akcesoria, które przydadzą się podczas długich spacerów. Royal ma aż w sumie 7 kolorów w różnych kolekcjach. Ja pokazuję Wam w recenzji kolor Iron Green. W wyposażeniu wózka znajduje się torba z zaczepami na rączkę wózka. Ma ona też pasek do noszenia na ramieniu. Ważnym elementem, zwłaszcza na chłodne, jesienno-zimowe spacery, stanie się osłonka na nóżki. Zwrócę uwagę na kołnierz do postawienia w razie wiatru i na ochronne boczki, które przypinane są na rzepy, co zapobiega zsuwaniu się okrycia podczas jazdy. To nie jest taka zwykła osłonka jak w większości wózków. Ta ma dodatkowe ocieplenie wewnątrz z bardzo miłego i ciepłego materiału. Zaraz na początku wspomniałam o amortyzacji. Tak, zdecydowanie w tym modelu Royal amortyzacja jest bardzo dobra. Jest ona zarówno na kołach z tyłu, jak i z przodu. Dzięki temu możemy bez żadnych przeszkód poruszać się w zróżnicowanym terenie. Również podjazdy na chodniki czy przeszkody wykonamy bez użycia siły. Na całej rozciągłości konstrukcji umieszczony jest pojemny koszyk. Hamulec na środku osi z tyłu, wygodny w obsłudze. Koła są bezawaryjne, wykonane z gumy lub piankowe, w zależności od wybranej kolekcji. Koła z przodu można zablokować do jazdy na wprost. Powinniśmy też pamiętać o obowiązkowym czyszczeniu od czasu do czasu układu jezdnego, do tego należy zdjąć koła i wyczyścić mechanizm. Rączka i barierka wykonane są z dobrej jakości ekoskóry. Rzadko w spacerówkach spotyka się udogodnienie takie jak regulacja wysokości. Royal posiada tę regulację w dużym zakresie wysokości. Budka ma fajnie napięty materiał. Z przodu znajduje się daszek, który można rozłożyć lub schować. Oczywiście materiał posiada filtr UV40. Z tyłu pod suwakiem jest jeszcze dodatkowa sekcja do powiększenia. W niej też znajduje się okienko do podglądu i wentylacji. Okienko zamykane jest na magnes. Regulacja oparcia jest taśmowa, zatem ustawimy oparcie w dowolnym nachyleniu. Po rozłożeniu na płasko, również dzięki długiemu podnóżkowi, uzyskamy wygodną i długą powierzchnię do spania. Podnóżek jest bardzo długi i regulowany w trzech pozycjach. W pozycji siedzącej na samym dole znajduje się stopień na buciki.
Barierka jest uchylana lub całkowicie wypinana do wygodnego wsadzania dziecka. Na siedzisku znajduje się wkładka, będzie to kolejny plus do komfortu. Jest ona dość gruba i miła w dotyku. Dodatkowo można ją zakładać dwustronnie. Szerokość siedziska to 36 cm, wysokość oparcia 47 cm. Pasy można ustawić w dowolnej wysokości. Mają ochronne naramienniki i klamrę, która pozwala na rozpięcie pasów i przerobienie ich z pięciopunktowych na trzypunktowe. Całą tapicerkę można zdjąć do wygodnego czyszczenia. Świetna informacja to możliwość składania tego wózka jedną ręką. System składania znajduje się w rączce. Przy składaniu zakłada się blokada, która zapobiega samoczynnemu rozłożeniu wózka. Do przenoszenia jest wygodny uchwyt jak w walizce. Waga wózka to 9,9 kg. Rozkładanie jest zdecydowanie szybkie i proste. Plusy: amortyzacja, składanie, wyposażenie. Minus: w kolorze Thunder Grey brak wentylacji. Zapraszam na www.babyexpert.pl, na Instagram oraz mój Facebook.